Jaką najgorszą rzecz zrobił wam nauczyciel w szkole?
W ósmej klasie mieliśmy panią Elisę od chemii. Była niesamowicie surowa, ale tylko wobec uczniów. Jej córka była traktowana jak królowa. Raz dostałem kozę za podejrzane zachowanie. Podniosłem rękę, gdy zapytała, co się dzieje po zmieszaniu sodu z wodą. Uznała, że pewnie coś planuje. Jej córka zadała pytanie, czy można zrobić gaz musztardowy z tlenu i azotu. Dostała tylko ostrzeżenie. Pewnego dnia opuściłem lekcję, bo miałem pierwszą dawkę Dupixentu, leku na łuszczycę. Musiałem być pod obserwacją przez reakcje alergiczne, więc szkoła, w tym dyrektor, dała zgodę na nieobecność. Ale na kolejnym teście dostałem zero, a pani Elisa powiedziała, był nieobecny dwa tygodnie temu w podejrzanych okolicznościach. A powiedziała też przy całej klasie, że podejrzani uczniowie i tak nie zdadzą chemii, nieważne jak są mądrzy. Moi rodzice poszli do dyrektorki. Powiedziała tylko, niech chłopak obleje, was to nie dotyczy. Więc poszliśmy wyżej, do kuratorium. Rozpoczęto śledztwo. Dwa tygodnie później jej córka przyniosła klucz odpowiedzi do egzaminu końcowego i otwarcie chwaliła się matce. Dostała dwadzieścia siedem procent po tym, jak musiała pisać poprawkę. Została wyrzucona za oszustwo. A pani Elisa zwolniona i dożywotnio zakazana do pracy w szkołach. Ostatnia wieść? Mieszka w samochodzie.